Groszki. Ale my nie po groszki, tylko po orzechy. A dokładniej mówiąc po obsady wahaczy do sztuga, nazywane przez niektórych orzechami. Słuchajcie, zgłosił się do nas jeden z widzów, u którego sąsiada zniszczony był czołg, jakiś najprawdopodobniej niemiecki. Podesłał zdjęcie, oczywiście rozpoznałem obsady wahaczy wraz z drążkami do sztuga. Z nich został zbudowany płot, a właściwie ogrodzenie działki jeszcze przez dziadka z czołgu, który był zniszczony za płotem. Podobno jest jeszcze świadek na to wydarzenie. Ale teraz w tej chwili jedziemy tak, aby pozyskać te elementy do naszej odbudowy. Oczywiście zobaczycie cały proces wykuwania, bo jeszcze trzy obsady wraz z drążkami stoją jako słupki ogrodzeniowe, więc wykujemy je z płotu i pozyskamy dla nas, tak abyście wy potem mogli cieszyć oko naszym jeżdżącym sztuchem. To jedna rzecz. Druga sprawa, słuchajcie, być może uda nam się tą historię poznać i to wszystko pokażemy. A tak jak powiedziałem, ta odbudowa, która w tej chwili trwa i której części uda nam się najprawdopodobniej dzisiaj pozyskać, oglądajcie.
Czy ty powiedziałeś sztuchem?
Sztuchem. Szturmhaubica. Słuchajcie, piękny pojazd z dziesięć i pół centymetrową armatą, a właściwie e, haubicą. To taki sztuk, tylko z większym kalibrem.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest kawiarnia i restauracja Rynek dwadzieścia trzy w Pucku. Zapraszamy na kolację sylwestrową. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest Andrew Black oraz portal w w w kropka polish militaria kropka net. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Dziś przed nami niezwykła przygoda. Przygoda, która poprowadzi nas od tychże słupków ogrodzeniowych przez historię rozbitego sztuga, a przy okazji dzięki niezwykłej relacji dowiemy się także o dramatycznej historii z czasów wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Lecimy!
Słuchajcie, rewelacyjne miejsce. Rozwalony czołg, a właściwie działo szturmowe Sturmgeschütz trzy. Jesteśmy w miejscu, gdzie zostały te elementy z tego działa szturmowego wykorzystane do celów cywilnych, oczywiście po wojnie, czyli zamontowane jako płot. Drążki skrętne wraz z jego obsadami. Właściciel już kilka z tych obsad wydobył. Chodźcie, zobaczymy sobie te elementy. Dokładnie jak one wyglądają.
Wiemy, gdzie pojazd był zniszczony. Tak więc to, to też już jest ustalona historia. Niedaleko, bo jakieś pięćdziesiąt metrów stąd. Niestety nie sądzę, żeby wiele z niego zostało ze względu na to, że obsady drążków skrętnych i wahaczy, no i same drążki skrętne, raczej takie elementy bardzo mocno na dnie pojazdu. No słuchajcie, pięknie, bardzo mocno wysadzony pojazd, widać kawałki podłogi. Tak więc no na pewno nic z tego czołgu nie ma, jeżeli chodzi o ten teren, gdzie był wysadzony. Mieszkańcy najprawdopodobniej całości go pozbierali. Tu mamy kolejną obsadę, też widać wyrwany. O, jest przedni, przednia obsada, słuchajcie, z y, umiejscowieniem pedału gazu. To tu właśnie przychodził pedał, y, przepraszam, pedał sprzęgła, sprzęgła czy hamulca. Y, w każdym razie w tym miejscu mocowany był pedał, y, pedał sprzęgła czy hamulca i jest to jeden z, jest to pierwszy przedni lewy drążek wraz z obsadą wahacza, czyli pierwsza, pierwsza, pierwszy lewy, yy, pierwszy lewy w sztugu. Czy tam w Panzer trzy, który najprawdopodobniej w tym miejscu został zniszczony. Fajnie, słuchajcie, bo te drążki są w dosyć dobrym stanie, pomimo tego, że no ta część wystawała yy, ponad, yy, ponad powierzchnię. No, widać tutaj oczywiście korozję tego łączenia. Słuchajcie, tutaj dotąd był beton. Dalej tego betonu nie było, jak widać. No i to łączenie tu jest takie mocno skorodowane. To jest typowe w przypadku takich drążków skrętnych. Tam jeszcze widać zawiasy po bramie. No nawet udało się przyspawać je do, do przecież stali sprężystej, co nie, na pewno nie było łatwe. Tu obsady niestety nie ma, jest kawałek orzecha. Słuchajcie, tu mamy drążki skrętne wraz z obsadami wahaczy, ale oprócz tego, słuchajcie, ja zawsze przeglądam szopkę, bo jeżeli szopka powstała w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, na przełomie tych lat, to zawsze jakieś elementy się znajdują. I tu już widać jakieś podkładki, co wskazywałoby na pochodzenie czołgowe. Tu takich elementów na pewno będzie tu dużo więcej, tylko trzeba by się porządnie przyjrzeć. Słuchajcie, ta szopka była budowana w okresie, kiedy był niedobór duży materiałów nadproża. O, nie trzeba daleko szukać. Kraty w oknach zrobione ze szpilek do sztuga. Spójrzcie sami. Zapewne fundamenty albo większość, powiedziałbym, zbrojenia również jest zbudowana z elementów ze sztuga. No ale tu trzeba będzie poczekać na demontaż szopki. Ale słuchajcie, czeka na nas cały czas płot do rozkucia. Za chwilę się za to zabieramy. Będziecie mogli uczestniczyć w tym wydarzeniu. Chodźcie zobaczyć, tutaj przy szopce jest jeden słupek. Chodźcie, chodźcie.
Tu jeden z drążków jeszcze, słuchajcie, przy szopce sobie ładnie leży. Też go sobie stąd usuniemy. Piękna sprawa. Oczywiście unikalna, niespotykana już w dzisiejszych czasach. Możemy użyć ich do odbudowy naszego pojazdu. Pięknie. Patrzcie dalej. To do akcji. No, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Drążki na nas czekają. Widzicie, jeden wygięty drążek skrętny. Tak więc StuG czeka tutaj od czasów wojny. Każdy wie, że tu płot zrobiony jest z części czołgowych, bo dziadek to przecież robił. My tym razem nietypowo. Zamiast wykrywacza bierzemy makitę do wyburzeń. Nie, nie, tu już jest ten orzech. Wiesz co, nie. Trzeba obkopać. Przychodzi nam kopać w betonie, a właściwie kuć w betonie. Tak więc nie zawsze elementy wychodzą z bagien, czy z, czy, czy że tak powiem, z ziemi, w dosłownym tego słowa znaczeniu. Czasami elementy wychodzą z płotu. Tak jak to. O, widzisz, to już jest orzech. Czekaj. Zanim pokażemy Wam dalszą część odcinka, chciałem Wam powiedzieć, co tak naprawdę wydobywamy, bo y, część z Was może nie rozumieć, na czym to polega. Słuchajcie, wahacz, y, tak aby stał w danej pozycji i mógł być sprężysty, potrzebuje drążka skrętnego. Drążek skrętny musi być zablokowany zarówno w wahaczu, jak i w obsadzie tego wahacza i drążka skrętnego, więc tutaj mamy za wahaczem taką dokładnie obsadę. Ja za chwilę pokażę Wam dokładnie te elementy ze środka pojazdu. Słuchajcie, oczywiście wewnątrz będzie nam potrzebna latarka. Dzisiaj ponownie w użyciu Olight. Piękny, z, z bardzo dużą baterią z tyłu. Słuchajcie, ta latarka cały dzień świeci i się nie wyładowuje. Tak więc jest bardzo przydatna, zwłaszcza w dużych magazynach, chociażby takich jak już widzieliście w Szwecji. Nie jest tak prosto. W końcu to czołg. A do czołgu ciężko się wchodzi, a właściwie działo szturmowe. Słuchajcie, to jest dokładnie ta obsada wahacza. Ona jest przyspawana w tym przypadku do burty, do podłogi i jednocześnie również przykręcona tak, aby ten montaż był odpowiednio mocny i stabilny.
Tu widzicie drążek skrętny z jednej strony i drążek skrętny z drugiej strony. Tak więc w tej obsadzie blokował się zarówno drążek skrętny wahacza przeciwległego, jak i tego z tej strony. Mocowanie było jednocześnie wahaczem. No i wiadomo, po drugiej stronie ten, ta cała obsada jest obrócona odwrotnie, tak więc tam rygluje się drążek skrętny tego wahacza, a tutaj rygluje się tego przeciwległego. Tak więc ta cała obsada jest takim bardzo istotnym elementem na samym dnie pojazdu. Tak więc jak widzieliście, z wyrwanym kawałkiem podłogi pojazd musiał być bardzo mocno wysadzony, tak aby ten kawałek obsady stąd odleciał. Jak również widać było urwane spawy od burty. To jest naprawdę integralna część pojazdu i ten element w tym przypadku, mówię, w przypadku wysadzenia tego pojazdu musiał być Musiała nastąpić bardzo poważna siła, jednocześnie yy, to musiały być już prawdziwe szczątki i resztki yy, tego sztuga, gdyż yy, jak sami widzieliście, wyrwane po łacie, no to tutaj już tych elementów musiała być cała masa zdemontowana wcześniej yy, przez rolników i użyte, yy, musiały być użyte oczywiście do celów już gospodarskich po wojnie. Yy, na szczęście nasz sztug może wspaniale jeździć dzięki właśnie takim sprawnym obsadom. No i te obsady, które udało nam się zakupić ostatnim razem, posłużą do kolejnej renowacji. Ale sztuk jest piękny, słuchajcie, siedzę tutaj, jestem cały czas pod wrażeniem, ja tak uwielbiam ten pojazd. To jest coś niesamowitego, patrzę po tej desce rozdzielczej. Słuchajcie, nawet te, ten fotel, to wszystko jest fajnie wykonane. Zobaczcie, jak oni tu sobie pięknie to rozreglowywali. Można było sobie to w ten sposób złożyć, tak aby się łatwo dostać na miejsce kierowcy, następnie podeprzeć i zablokować ręczną dźwignią. Wspaniale, słuchajcie, przemyślenia musiały być dosyć spore, zanim ten pojazd ostatecznie zaprojektowano. Ale to już w jakimś następnym odcinku znowu pokażemy Wam sztuga od środka i od zewnątrz, bo dzisiaj tak naprawdę nie mamy na to czasu. Zajmujemy się tym naszym, tymi naszymi elementami, które udało się pozyskać. I wracamy do odcinka. Tu może być z obsadą, bo jest narożny słupek. Można by powiedzieć Tank Hunter.
Think Hunter.
Tynk, łowca tynków. B dwadzieścia.
B dwadzieścia.
Dobrze, jak B dwadzieścia, to musimy się bardziej skupić. A jak B dwadzieścia pięć? Jeszcze gorzej. Słuchajcie, w tym przypadku nie ma mowy o archeologii.
To jest budowlanka.
Więc, tak, więc y, mamy budowlankę, mamy płot. Y,
A, a to
może zostawilibyśmy coś dla donosiciela. B H P.
<laughs> B H P.
Nie ma okularów.
Nie ma okularów.
To jest, do, to jest ta maksyma, o której zawsze myślałem. Bez młota to nie robota. Tak będzie na pewno obsada. Możemy obkopać i szykować się na obsadę. Przyszykujmy się do operacji usunięcia obsady. Przemek, nie o taką obsadę chodziło. O, to chyba jakieś byliny. Jakieś byliny tu rosną. Rozpoczynamy operację. Drążek.
Póki gorący.
No, kuj drążek, kola.
Nie, ty musisz to wyciągnąć. To jest twój drążek.
To jest mój drążek. To jest moja rola. A właściwie. O! What the fuck? Jakby powiedział nasz kolega.
Co się stało?
Jest tu kawałek podłogi.
Kawałek koła.
Mój jest ten kawałek podłogi.
Ty. To czekam, może tam trochę jeszcze pod...
Słuchajcie, beton z tamtych czasów to nie szczyt inżynierii budowlanej. Tak więc, tak, róg podłogi.
Rób to.
Tak więc raczej, jak sami widzicie, bardzo łatwo się z nim pracuje. Ale
Może pan trochę do siebie, panie Tank Hunterze?
tak chcę przestawić. Inżynierze. W końcu przeprowadzamy. O, operację budowlaną. Nie, nie, to chyba samemu nie.
To jest ciężkie.
A, na pewno. Wyobrażasz sobie, że to zostawiam tutaj w tym miejscu, gdy potrzebne jest przy odbudowie wspaniałej szturmhaubicy?
No to nie, myślałem, że to jest beton.
Pięknie. Jeden chociaż razem z obsadą, bo tamten tylko urwany. Widać, że na narożniki dawali mocniejsze.
Mocniejsze.
Chyba, słuchajcie, całego sztuka rękami byśmy nie wyciągnęli. Mam takie wrażenie. Z obsadami sobie poradzimy.
No, bo to ciężkie.
Jest jeszcze kawałek podłogi. Czy mogę już powiedzieć, że mój jest ten kawałek podłogi?
Tak, no to jest w komplecie.
Zaśpie... Zaśpiewałbym, zaśpiewałbym, zaśpiewałbym tą znaną piosenkę, ale obawiam się o prawa autorskie, więc tego nie zrobię. O! No. I słuchajcie, tak jak mówiłem,
Wow!
mój jest ten kawałek podłogi i nawet wiem już, który to element.
Jest to tutaj miejsce obsady, obsady dźwigni hamulców. Tak więc tutaj mocował się jeden. Widać, że ten montaż był dla jednej. Pokażę Wam to oczywiście w sztugu na żywo w naszej gotowej sztuce. Które to miejsce, ale fajny kawałek, słuchajcie, bardzo mocno wysadzony był ten pojazd, tak jak widać na załączonym obrazku. Niewiele de facto, niewiele de facto z tego zostało, ale widać, że podłoga była oderwana i że te elementy były złomowane w bardzo, powiedziałbym, zaawansowanym stopniu. Ciekawe, czy uda się ten drążek wyprostować. To dopiero będzie przedsięwzięcie inżynieryjne.
A tego dziadka przecież jak się zawalił, nazywali.
W przerwie udaje nam się zasięgnąć języka. Trafiamy do wspaniałej pani Haliny, wojennego rocznika, która pamięta stojącego kilkaset metrów od domu sztuga, z którego dziadek jej męża pozyskał drążki skrętne do budowy płotu.
Się nałożyli, pokryli to tam takimi kocami czy czymś to tam okryli. To jak nalot przeszedł, oni wszyscy z tej wyszli w całości.
Posłuchajcie.
Jak Niemcy uciekali, żeby czołg nie został, więc go rozminowali. Tu od przystanku, proszę pana, tu był taki dół, że jak ja stanęłam na dole, to mnie nie było widać z asfaltu. Takie tu były doły, bo tu było koryto kiedyś prawdopodobnie bzury, takie od nogi koryta bzury. I tutaj jak facet kupił tę ziemię, to tu wszystko przywoził, rozmaite śmieci, wszystko zasypywał wszystko. Jak tu jeszcze y, dziadek tu się wprowadził, to oni jak rozminowali ten czołg, nie miał na ogrodzenie.
Wysadzili go.
Wysadzili ten czołg i dziadek po trochu te słupeczki sobie tutaj zwoził, no i zrobił sobie ogrodzenie.
I to ogrodzenie przetrwało do dnia dzisiejszego.
Do, do dnia dzisiejszego. Remonty powstały tu teraz na posesji, więc trzeba coś zrobić, bo trzeba nowe słupki postawić.
To właśnie ta dolinka, gdzie sztug zjechał, stanął i był wysadzony. Jak wiemy, w gospodarstwie zostały wykorzystane do ogrodzenia drążki skrętne wraz z obsadami wahaczy, tak więc elementy podłogowe jeszcze sobie dokładnie obejrzymy. Te elementy za chwilę dokładnie będziemy wiedzieli, jak mocno był ten pojazd wysadzony, ale wiemy, że wjechał w to miejsce, tu stanął, w tym miejscu był wysadzony, następnie pozbierany przez mieszkańców, wszystkie elementy wiadomo poszły na użycie. Ja nie sądzę, żeby tu cokolwiek pozostało, jeżeli mamy obsady wahaczy i drążków skrętnych, to najprawdopodobniej sztug został w całości rozebrany przez mieszkańców, no i wiadomo, częściowo złom, częściowo użytek powojenny, ale raczej nic byśmy tu nie znaleźli. Dowiedzieliśmy się też, że jest to takie starorzecze Bzury, że niegdyś tędy szło koryto, teraz w tej chwili już nieczynne, zasypane. W razie zakończył żywot ten pojazd dokładnie w tym miejscu, następnie został wykorzystany na gospodarstwie, które znajduje się, słuchajcie, nieopodal, bo tak naprawdę po drugiej stronie ulicy. Zerkniemy sobie za chwilę na to. I ten czołg zniszczony, następnie wykorzystany był dokładnie gdzieś tu.
I szedł tutaj na kościół w Brochowie.
Pani Halina ma dla nas jeszcze jedną dramatyczną historię związaną z jej dziadkiem, który został zamordowany przez Niemców we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ta historia ma również związek z wymordowaniem wziętych do niewoli polskich żołnierzy, w tym słynnego generała Stanisława Grzmot-Skotnickiego. W bitwie nad Bzurą dowodził on oddziałem piechoty, na czele którego następnie przebijał się do Warszawy. osiemnastego września ranny pod Tułowicami dostał się do niewoli niemieckiej wraz ze swoimi żołnierzami.
Tam ich wszystkich wychwycili i tam mieli jeszcze jakichś jeńców więcej, a w pałacu w Tułowicach były okropne piwnice i tam ludzie ze wsi, jak był nalot, to wszyscy się tam chowali w tych piwnicach. I poszli i tam zabrali kilkunastu chłopów, w tym mojego dziadka, zabrali i proszę pana, przygnali tam na te łąki i chłopy musieli pokopać doły i oni wszystkich jeńców zastrzelili i zawalili i w tym momencie znalazł się też i Skotnicki, bo on był ranny, więc wszystkich zastrzelili. A Skotnickiego, żeby można było odróżnić od ludzi, no to był w swoim, jak to mówią, szynel, w tym mundurze takim był. No i my byliśmy małymi dziećmi, bo babcia miała córkę swoją, starszą półtora roku ode mnie i tam były krowy i tam żeśmy chodzili, krowy paśli, te groby były, rwaliśmy kwiatki, na tych grobach żeśmy sadzili takie wiązaneczki. Tam babcia nas często prowadzała i tam nam opowiadała. I pewnego razu jak tam poszli, psy musiały rozgrzebać i zobaczyli, że tam jest mundur wojskowy, więc ta babcia przyszła i tacie mojemu powiedziała, poszli tam to wszystko zaczęli odgrzebywać i to wszystko wzięli, yy, zobaczyli, że tam jest wojsko. No a babcia tak się martwiła, bo chciała koniecznie tego dziadka znaleźć, bo nie wrócił do domu. A oni jak Niemców zastrzelili, zakopali, to potem tych cywilów też zastrzelili i wrzucili do dołu i sami, sami przykryli ich tam ziemią. I wtedy yy, zgłosili to do pana Kacprzaka. Taki pan Kacprzak był, on był na Janowie sołtysem w czasie wojny i tego pana Kacprzaka zawołali i tych wszystkich ludzi, tam zawsze ktoś miał w kieszonce jakieś tam pamiątkę, jakieś coś i ten Kacprzak to miał taki, tata mi opowiadał, taki duży zeszyt. I w ten zeszyt, tam gdzie było nazwisko, jakaś znaka, wszystko, dużo rodzin przyjeżdżali i zabierali. Jak odnaleźli ten grób, gdzie było widać ten mundur, to zależy, zaczęli rozkopywać i babcia tam dziadka znalazła.
Po tak dramatycznej historii rzucamy się w wir pracy. Przyjdzie jeszcze odpowiedni moment na to, by uczcić naszych bohaterów. Być może piękną wystawą w muzeum poświęconą naszym żołnierzom września chcielibyśmy. Tymczasem drążki czekają. Działamy!
Ostatni do wydobycia, który został jeszcze w ziemi. Oj, widać, że najmocniej siedzi. Najbardziej uparty będzie. I mamy najmniejsze pole do ruchu, bo tak naprawdę ruszamy się tylko w tą stronę. Możemy się obkopać tylko tu i tu, bo tu już mamy budynek. Ale słuchajcie, nie z takimi rzeczami sobie radziliśmy.
Postawimy budynek.
Słuchajcie, ja już się trochę... O, no, tu widać, samo się rozwaliło. Widać, tu beton jest najwyższej jakości. Czyli szli z ogrodzeniem od tamtąd. Tam jeszcze widać taki niebieskawy beton, czyli bardzo mocny. Potem był coraz bielszy. A tu już był tylko gruz, a tu już był tylko gruz.
Tu już jest sam piach.
Widać, gospodarka rosła. Zwłaszcza ta socjalistyczna. Materiałów było w bród, więc można było szaleć i sypać betonu, tak jak widzicie. Ja pamiętam, kiedyś były takie opowieści, jak robiło się pustaki, to podobno mój dziadek, jak robił te formy takie na pustaki betonowe, to tylko tak posypywał, jak słuchajcie, pieprzem albo solą. Cementem, tak go było mało. No ale to wiadomo, że to legendy. O! Ale jestem silny. Obkop pan trochę.
To będziemy robić.
Potrzeba tej najcięższej pracy. Trzeba wytężyć umysł.
Czyli fizyczny jest potrzebny.
<laughs> Wytężyć umysł i ruszyć łopatą.
Rozumiem. I nie trzeba mieć doktoratu z filozofii.
Nie trzeba ruszyć mózgownicą, wystarczy ruszyć łopatą. Na pewno się uda. Dzisiaj takie chyba poszukiwania od kuchni. Widzicie, jak to jest, gdy kamera nie działa. No, no tak się rusza. Mówiłem ci w lewo.
No dobrze robię.
Tak, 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 tak. Poczekaj, reszta też spojrzy. Niech reszta też popatrzy. A kamera działa. Niech reszta też popatrzy. Jak będzie nas siedmiu, jeden będzie kopał, to będzie szło lepiej. Zawsze kibice są potrzebni. Na stadionie też jest, słuchajcie, tam nie wiem, dziesięciu piłkarzy, bo generalnie piłką nożną się słabo interesuje ze względu na brak czasu. Ale jest tam dziesięciu piłkarzy. Kibiców, mało gry.
Mateusz mówi, że jest dziesięciu piłkarzy, więc widać, że się nie zna.
Powiedzieć. Nie, dziesięciu po jednej stronie chyba, nie? Czy ile to jest? Wybaczcie mi, ale nie można interesować się wszystkim. Tak więc piłkę nożną odpuściłem dla kibiców. Prawdziwych. Bo ja byłbym kiepskim. O słuchaj, to teraz to ja ci chyba już pomogę, co? Albo ja wyciągnę, o, będzie, będzie na mnie, że ja wyciągnę. Daj, daj, pomogę ci.
Fizyczny zrobił.
Aaaa! Czekaj, czekaj, bo mi nogi połamiesz. Aaaa! Za rzepkę, jak za rzepkę? Po, poczekaj, poczekaj. Jak w familiadzie.
Ale to daj niżej go trochę może, co?
<laughs> Dobra, dajemy. Idzie. O, poszło, jeszcze. Jest podnosi, mocno. O, poszło. O, jest nasz. Krok w wielkiej walce o sztuga. A właściwie sztucha. O, kurtka spadła.
Czekaj, to już, to już, to już do bramy tu dajmy chociaż, nie?
Czekaj, czekaj. No, no, to tylko wiesz co? Podnieś góry.
Podnieś do góry, podnieś do góry.
Mocno, mocno, mocno. O, no dobra. I teraz na ziemię.
Dobra.
I bierzemy do góry. Dobra. I tak będziemy sobie zbierać. Tego mamy bez betonu, a resztę sobie obkujemy. Tak, ale zobacz, że narożne były tylko z obsadami, a reszta już bez obsad. Rozpoczynamy operację na nieżywym organizmie. No i ostatni. Dobrze. Już jesteśmy po robocie. Tylko wiesz, żebyśmy kabla nie przedziurali. Przestawisz go jeszcze? Ja wezmę kabel. O. I jesteśmy po. Słuchajcie, drążki zapakowane. Nasze ogrodzenie piękne, słuchajcie, to zawiasiki. Wszystko widać. Ta historia taka cywilna też jest bardzo ciekawa. Niestety potrzebna w tej chwili przy odbudowie, tak więc nie możemy zachować tego płotu, nie możemy odtworzyć tego płotu, musimy odtworzyć tego sztucha, który będzie przepięknym pojazdem w muzeum. Będziecie mogli go później podziwiać. Cieszę się, słuchajcie, bo mamy pięć obsad, sześć drążków skrętnych, kilka mocowań. Niestety jeden drążek już przecięty szlifierką kątową w dużym stopniu, no w, powiedziałbym, no nie, raczej się nie nada.
Też dwie obsady były bardzo mocno zniszczone, tak więc tylko te uchwyty w obsadach się nadadzą. Tak więc no, masa elementów musi zostać niestety odtworzona, ale słuchajcie, myślę, że za chwilę nazbieramy już tego tyle, że wystarczy dla odbudowy StuH-a, a to pewnie stanie się niedługo.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach i subskrypcjach. Dziękujemy w szczególności naszym patronom. Są wśród nich Przemysław Babi, Jakub Bakunowicz, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Maciej Chruściel, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Dancewicz, Maciej Deling, Radosław Depo, Piotr Dzieciaszek, Andrew Black, Dawid Fal, Paweł Fic, Kacper Filip, Michał Futera, Grzegorz Garus, Jakub Goleń, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Marcin Hamerlak, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Matthew Kaczmarek, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dariusz Król, Adam Kwiatkowski, Mariusz Lewandowski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Dorota Orzechowska, Krzysztof Pawlik, Piotr Pisarczyk, Kacper Pocędek, Artur Powroźnik, Artur Ptasiński, Patryk Puls, Robert Rąpalski, Krzysztof Ruszczyński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Stanisław Sobkowiak, Paweł Sowa, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Andrzej Ślaga, Marek Ślęczka, Bartek Światłowski, Grzegorz Taradyś, Tomek, Marek Trębicki, Filip Urbański, Kamil Urbański, Jacek Warsicki, Michał Waśko, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Przemysław Wrona, X X X X X L, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek, Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.